Słyszysz? To trębacz z ratusza w Łodzi. Gra hejnał miasta.
Ta melodia wydaje mi się znajoma. Kiedyś ją słyszałem.
Bo to wersja pieśni Stanisława Moniuszko, Prząśniczka, którą łodzianie wybierali na swój hejnał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Ale kim był Stanisław Moniuszko?
No co ty naprawdę nie wiesz? To teraz ci o nim opowiemy.
Dawno, dawno temu, kiedy nie było was jeszcze na świecie, w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku, dwa wieki temu, urodził się Stanisław Moniuszko obok Fryderyka Chopina, najwybitniejszy polski kompozytor romantyczny, twórca opery narodowej.
Niech mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiat powie wiersze Zosi, każda jej gwiazda piosenkę zanuci. Nim kwiat przekwitnie, nim gwiazdeczka zleci, słuchaj, bo to są najlepsi poeci.
Gwiazdy błękitne, kwiateczki czerwone będą ci całe poemata składać. Ja bym powiedział to samo, co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie Ikwy srebrne fale płyną, byłem ja niegdyś jak Zośka dzieciną. Dzisiaj daleko w gości pojechałem i dalej mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, od tych gwiazd światłości, przywieź mi, Zośko, od tamtych kwiatków woni, bo mi zaprawdę odmłodzieć trzeba, wróć do kraju jakby z nieba.
Nią chodzi na gorsyc.
Ta dziewczynka w góralskim stroju to tytułowa Halka z pierwszej opery Stanisława Moniuszki. Obok niej góral Jontek, który rozpacza z powodu utraty ukochanej. Pre- premiera opery w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku odniosła ogromny sukces.
U księżniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędzą sobie przędzą jedwabne niteczki. Kręcę, kręcę czoło, wić się sobie wić, ta pamięta lepiej, czyja dusza nić.
Jaka żwawa!
Przebojowa!
Żywa! Wesoła!
Radosna.
Ta pieśń doczekała się wielu interpretacji. Towarzyszy Polakom od ponad stu pięćdziesięciu lat.
Mazur ze Strasznego Dworu przez Warszawę leci z wiatrem. Brawo dla Stanisława Moniuszki. To dla pana to klaski.
U księżniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przędzą sobie przędzą jedwabne niteczki. Kręcę, kręcę czoło, wić się sobie wić, ta pamięta lepiej.